Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. No i jesteśmy tutaj w tym ołtarzu dusz, gdzie mamy całkiem sporo właśnie tych kamieni dusz do otwarcia. No całkiem sporo, bo nie jesteśmy na moim koncie, ale na koncie Manolo. U mnie będzie pewnie znacznie skromniej, a będziemy otwierać w ramach tutaj Golden Deck of Fate, czyli wydarzenia, które się dopiero co otworzyło i które tutaj ma za zadanie między innymi właśnie otwieranie dusz, no ale wiadomo, że najwięcej punktów jakby z tego się uzyska, no bo zdobywanie artefaktów i akcesoriów jest znacznie bardziej pracochłonne i energiochłonne. No więc tak, tutaj dzięki uprzejmości Manolo znowu możemy się pobawić. Szczyścimy mu te dusze niemalże do zera. Zostawimy mu tylko Eternala jednego na otarcie łez, ale mam nadzieję, że może tych łez nie będzie za dużo i coś ciekawego mu tutaj trafimy. Tutaj właśnie są podwojone szanse na, no nie na te największe, ale właśnie na te malutkie i na te średnie Ugo z wishlisty, ale tylko dwie gwiazdki. Tak, bo tego Wam nie pokazałem, ale powiedziałem, podwojone szanse na 5 i 6 gwiazdkowe w przypadku Mortal i Immortal Soulstone'ów. I jeszcze z ciekawości zawsze można zajrzeć tutaj, co Manolo potrzebuje. Tak, pamiętam, że tu Rakka jest, on tutaj tej duszy już troszeczkę szuka. No może tym razem się uda. Ostatnio z wishlisty właśnie u Manolo trafiłem legendę sześciogwiazdkową, to pamiętam, więc było pozytywnie. No zobaczymy, jak będzie dzisiaj. No w malutkich na razie tak średnio. Nie było żadnego tutaj strzału, który by na kolana mnie rzucił. Jest Deacon, 3 gwiazdki. No to jeszcze... O, jest i 5 gwiazdek. Jest i 5 gwiazdek dla Deacona. No nie jest to 6, bo bym może wtedy z automatu wymienił Manolo tego bohatera na wishliście. O, jest legenda. No i to jest fantastyczny strzał. No jest już z czego się cieszyć. Kolejny świetny strzał, jeżeli chodzi o wishlistę. Arbiterce co prawda bardzo by się ta szósta gwiazdka przydała, ale no na 5 gwiazdek nie będziemy narzekać. Ja pamiętam, że właśnie tutaj no, sporo waluty przeznaczyłem, żeby tą szóstą gwiazdkę u siebie na koncie arbiterce zafundować. A tu już 5 gwiazdek Manolo ma poniekąd no, z tego strzału. Spider sześciogwiazdkowy to nie jest taki zły czempion, choć nikt o nim nie mówi. Chyba Decrease Defense i Weekend ma w swoim arsenale, a więc no, gdzieś tam na jakieś Sintranosy może się ewentualnie przydać te 6 gwiazdek, a więc mamy bardzo dobre trafy. Póki co King Galkobar tylko jedna gwiazdka i kolejna legenda, 4 gwiazdki dla Wargala, ale chyba Manolo jeszcze go nie ma. No dobra ochrona ten Wargal, 4 gwiazdki, jak go kiedyś trafi, będzie jak znalazł. No, Dikont jedna gwiazdka, Supreme Eitel, Kale też już jest na tej wishliście u Manolo, pamiętam całkiem długo, no ale zobaczmy, może i jemu jakąś tu porządną duszę kiedyś trafimy. No ale te gwiazdki dla arbiterki dla mnie bosko. To jest masa, masa tu waluty zaoszczędzonej i no, można zbierać rzeczywiście na tą szóstą gwiazdkę. Ona oczywiście najdrożej kosztuje, no ale już wszystkie poprzednie są. Chyba że jeszcze nam się trafi niewykluczone. Sześciogwiazdkowa dusza dla arbiterki. Jest Crimson Helm i skończyły nam się, nie, jeszcze mamy malutkie. Zacząłem tutaj dziesiątkami, ale możemy zrobić właśnie te małe duszyczki pojedynczo 4, to zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest jedna. Ok, Dark Lane. Całkiem ciekawy czempion. O, taki bardziej na wczesną grę, ale i tak się opłaca, myślę, ją zrobić. No te pojedyncze nic szczególnego nam tutaj nie pokazały. Nie starczy nam miejsca. Może już sobie szybciutko troszkę posprzątam, sprzedając jakieś jednogwiazdkowe rarki. I już jest troszeczkę miejsca. I teraz nam powinno tu spokojnie wystarczyć no 20 immortali. Otworzymy tymi dziesiątkami, bo na mortalach to lepiej wychodziło. No będą szybko migać, ale oby też tu były powody do radości. Na razie średnio. Spider dzisiaj nas polubił, tym razem 6 gwiazdek.
I jest w końcu legenda. Jo, i to jest Staltus, którego widzę, że Manolo nie ma. No ale jak go trafi, bardzo dobry, fajny czempion i dusza dla niego będzie no już czekała. Cała, sześciogwiazdkowa. Kolejna dziesiątka. No dajcie jakieś legendy. I jeszcze niech coś tutaj nas ucieszy na koniec. Harken 6 gwiazdek. No nie wiem, czy ten czempion jest tutaj. Madame Cerise 4 gwiazdki, Tiger 4 gwiazdki. No tu troszkę słabiej, mimo że ta dusza właśnie sześciogwiazdkowa legendarna poprzednia była dla czempiona, którego Manolo jeszcze nie ma. No to ostatnie dzisiaj już tutaj otwieranie u Manolo. Ja jeszcze u siebie przemyślę sprawę i zobaczę, aż takich oszczędności duszowych to nie mam. No ale skupmy się na tym jednym Eternalu, który dzisiaj mamy tu otworzyć i niech to będzie jeszcze na koniec. Były dzisiaj dobre trafy i na koniec mamy Skeletora. Skeletor 6 gwiazdek. Była jakaś dusza do właśnie Szkieletora do zdobycia. Pięciogwiazdkowa, więc jakiś upgrade chyba tutaj będzie. O ile Manoloch tego czempiona ma, ale czy on go gra, tego nie wiem. Zobaczmy, ile to nam dało tu jeszcze tylko punktów, choć karty już zostawię prawie 40 tysięcy punktów, czyli generalnie Manolo rzeczywiście dobrze to obliczył. Pewnie resztę sobie tutaj no coś tam, jakieś akcesoria, artefakty zdobędzie i cały deck of Fate będzie mógł otworzyć. Także no było kilka fajnych trafów. No pewnie zobaczymy się w drugiej części u mnie, dla Was to będzie za chwileczkę. No i jesteśmy na moim koncie. Jak widzicie, bieda z nędzą. Mało tych duszyczek mam, ale może uda nam się tutaj coś dokupić. No, kupimy co się da. Może jeszcze w międzyczasie będzie stać mnie na jednego Eternala. Jak się to dozbiera, zobaczymy. Więc szybciutko otwórzmy te u mnie, no bo z samych moich kiepski byłby to film, ale chociaż już właśnie u Manolo jakieś trafy były, więc zaczynamy od malutkich. No, pomyślało, pomyślało i I na razie nic tu specjalnego. Jest Seer, jest Whisper, ale na Whisper też mam więcej gwiazdek. Albo przynajmniej tyle samo. Już tak mniej gram tego czempiona, choć jest bardzo fajny. No i druga dziesiątka, szybko to pójdzie. No, Painkeeperka. Jest jakiś mityk Arbais, no nie mam oczywiście tego mityka. I tutaj nic ciekawego się nie wydarzyło. No to 7 pojedynczych. Tutaj innej opcji nie ma. Jest legenda. Krilla, dwie gwiazdki. No Krill gdzieś tam w Sintranos też używam, więc nie wiem nawet, czy ona jakieś gwiazdki u mnie ma. Później jeszcze zobaczymy, co tutaj komu przybyło. Na razie nic takiego specjalnego. Może znowu będzie troszkę tak, że Manolo zgarnie szczęście. Tam myślę, że całkiem przyzwoicie to wyszło. No ale jeszcze kilka szans tutaj dla mnie jest z tych małych duszyczek. Rzadko coś fajnego wpada, mimo nawet tych podwojonych szans, ale u Manolo się udało, także trzeba mieć po prostu trochę szczęścia. No, nie bardzo tu widać. Jeśli chodzi o moją wishlistę, to w tej chwili ona tak mniej więcej wygląda, więc mnie ta wishlista jakoś tak omija. Dobra, zróbmy tutaj jeszcze te małe, znaczy te średnie w tym momencie. No tu już bym chciał coś zobaczyć, jednak nie rarki, a może jakąś legendę albo mityka. No epiki też, no i to jest szaman, czempion darmowy, ale mało przydatny. No jest 6 gwiazdek, ale nie wiem w ogóle, co ten czempion robi. No tutaj szkoda tych 6 gwiazdek na tą rarkę. A teraz myśli strasznie intensywnie. No i wymyśliło legendę. I jest Ragasz. Ragasz u mnie, możemy zresztą podejrzeć, czy tu w ogóle coś doszło. Tak, Ragasz dostał jedną gwiazdkę i to jest na razie cały pożytek z tego interesu, więc no Ragaszowi to by się więcej tych gwiazdek przydało. Reszta niestety mnie nie urządza, ale mamy jeszcze możliwość dokupienia, więc od razu dokupmy tego jednego średniego i jednego dużego. No troszeczkę, oj, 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 coś mi się tutaj za dużo powpadało tych rzeczy. Okej, okej. No widzicie, wyskakujące reklamy, to jeszcze mnie tutaj Dobra, ostatni średni i potem dwa Eternal Soulstone, które... Ach, średni. Kto to jest? Skirmisher. O, dwie ostatnie szanse. Największe dusze. One nie są tutaj premiowane, no ale one same w sobie dosyć tutaj mogłyby coś pozytywnego przynieść. No i czy coś będzie, co mnie jeszcze na koniec tego filmu ucieszy? Jest legenda, tylko jaka? Ronda. Ja lubię Rondę. 5 gwiazdek do niej, choć ostatnio nie gram jej zbytnio. Troszeczkę często ją grałem na Live Arenie, ale już z tej podstawowej drużyny wypadła trochę Ronda na ławkę rezerwowych. No pomyślimy, zobaczymy. No i ostatnia szansa dzisiaj w otwieraniu. U mnie możemy jeszcze ten deck sobie pootwierać. Jest mityk i co to jest? Ojejku, czy to jest ten mityk, którego ja już mam? Alfidus. Kolekcja mityków. Tak, no zobaczcie. A więc ja miałem, oczywiście mityka nie mam, ale sześciogwiazdkową duszę do Alfidusa akurat mam, więc dla mnie nawet ten traf także jakiś przydatny nie będzie. Co najwyżej właśnie ta ronda, do której wykupywałem gwiazdki, piąta gwiazdka nie bardzo jej nic daje, ona nie korzysta jakoś specjalnie z accuracy, więc tylko tyle, żeby to trochę lepiej wyglądało. No i cóż, poszły zasoby już całe. Zobaczmy, tu tylko 16 tysięcy na tym deku. Jak tutaj to wygląda sytuacja? No możemy te fragmenty uzyskać, to chyba jest fajne. No i jeszcze ewentualnie tutaj te koronki. Fragmenty do robienia artefaktów. Tu już nic nie wymyślę, tyle jeszcze co ewentualnie dungeonów pobiegam. No jest 25 fragmentów. Jest jakaś... Ach, to są te przypinane. No dobrze, to przypnijmy. Jest następny niebieski i tym razem niebieski nie. Gdzie to jeszcze niebieski może być? Także nie. Mi to jest ten. No i tak się chyba opłaca zmienić. Zmienimy na epicki, chociaż ja mam jeszcze tylko 10 prób na to coś. No, już bym zgarnął za niebieskie.
Kurczak, niekoniecznie. O, nie. Także nie. Fragmenty, 3 szanse, a więc jakaś premia za mityczne raczej mnie tu ominie. I ostatnia, no mam dwa przypięte. No dobra, słuchajcie, to taka próba jeszcze otwierania, tutaj na ile mi starczyło. Było trochę trafów, zwłaszcza przydatnych. Mam nadzieję, Manolo się ucieszy. Ode mnie to tyle. Dzięki, hej.